Cześć, witam się z wami bardzo serdecznie, z tej strony Hoxies i dzisiaj mamy dość nietypowy odcinek w Survivalu, ponieważ to jest tak jakby Minecraft jeden zero zero, tak, postanowiłem zagrać właśnie na takim oto, na takim oto Minecrafcie, oj, chyba tekstur pack się nie będzie zgadzał, ponieważ zachciało mi się, tu jakieś moje światy, więc zaczynamy sobie e, przygodę naszą, więc jakiś tam świat, e, nie widzę niestety klawiatury, więc będę, oho, dobra, może być. Tu jest już wersja hardcore, więc lecimy z hardcorem. E, widzicie, building Terraria. Oczywiście, ponieważ musiałem niestety wyciszyć mikrofon, ale cóż, jak możecie zauważyć, jest panel tutaj inny, jeszcze ten starszy. Fancy ustawimy sobie. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej. E, mamy świnki, to jest dobrze. E, nie, nie, ustawimy fancy. E, no i co? No i zaczynamy od naszego ścięcia. O Jezu, co ja robię? Od naszego drewienka. E, I co? I będziemy starali się przeżyć na hardkorze. Nie jestem dobry w tym, ale mam nadzieję, że uda mi się nie umrzeć za pierwszym razem. Za pierwszym spotkaniu jakiegokolwiek zombie, czy creepera, czy szkieleta. Ale to wszystko się jeszcze okaże. Więc co? E, odcinek będzie dzisiaj krótki. Będziemy starali się znaleźć tylko takie podstawowe rzeczy, e, jak właśnie o jedzonko, czy coś w tym stylu. I bardzo ładna łączka, muszę powiedzieć. Muszę przyznać. O, i krówki tam się pasą, no i super jest w ogóle. Ta świnka tutaj nie chce mnie mi oddać swojego mięska i nie miała mięska niestety. A, tam jest wilk, spoko. Yy, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Mikrofon, którego obecnie używam, to jest, nazwę wam się wyświetli tutaj w, w tym oto miejscu. Nie jest to dobry mikrofon, ale myślę, że nie jest też aż taki zły. A te drewienki może Mało mam dźwięk, dobra. Nie jest on też taki zły. Jeżeli gadam na przykład na TeamSpeaku, to koledzy, znajomi mówią mi, że dobrze mnie przez niego słychać, więc myślę, że nie jest źle. Dobrze, zróbmy sobie crafting table. Oj, jakieś tam jeszcze patyczki. I dobra. Co nam będzie potrzebne? No, budujmy sobie tylko kilof, a potem to już tam... Oj. Jeszcze jedna deski potrzebuję, dobra. Budujemy sobie kilof. Potem pójdziemy, znaleźć, znaleźć, znajdziemy sobie jakieś miejsce spokojne, więc będzie wszystko ok, myślę. Mówiłem już to w hardkorze, dobry nie jestem, jestem wręcz fatalny, ale no, zobaczymy, jak to będzie. Kilka, na pewno musimy sobie miecz zrobić, to jest jedna z takich pierwszych kolejności na hardkorze, ponieważ i tak osiedlę się pewnie jakieś skale w pierwszym odcinku, ale to się jeszcze zobaczy. Bez kamerki chyba nagrywam to. Nie, nie chcę jeszcze mojego ryja tak pokazywać, dobrze. Kamerkę mam dobrą w miarę, ale nie chcę się pokazywać. Chociaż już tam zdradzę, że na niektórych wcześniejszych moich filmikach mogliście mnie ujrzeć, lecz wolę resztę zostawić wam w takiej tajemnicy. Jak wyglądam, na ile lat wyglądam. Mam czternaście lat, to już mówiłem nieraz. Jeszcze chyba nie, nie, no nie ma jeszcze kurczaków w tej wersji. Za wiele to się nie różni, ale czymś tam się różni zawsze. Więc tak. E, jaki mam komputer, to na razie mogę wam tylko powiedzieć, nazwę wam mogę zdradzić, czyli to jest Lenovo G pięćset osiemdziesiąt, to jest laptop. Tak, mój kochany, oj Jezu, to jest crafting table. E, jest to bardzo spoko, kawał dobrego komputera, jak sam jestem. No. E, zróbmy sobie jeszcze takie, no dobrze, nie będziemy na razie robić. To jest, no tam sześć gigabajtów ramu. Inne takie pierdoły. Jak widzicie, nagrywam, zresztą ja nagrywam Action, Action, tak, Action, tak się program nazywa, więc nie jest zły w ogóle, bardzo fajnie. Nie zżera tak bardzo klatek jak e, na przykład, nie wiem, Fraps, który w ogóle nie powinien być używany do nagrywania, ponieważ chyba, że ktoś ma tak dobry komputer, że Że mu to nic nie szkodzi. Ale mi to niestety troszkę by tam szkodziło, choć nie powinno, ale no tak osobiście to nie próbowałem jeszcze na tym komputerze nie nagrywać. Znaczy próbowałem Lola na przykład i bardzo kiepsko mi to wychodziło. Tam chyba jeszcze moje takie pierwsze filmiki to są tam z Lola nagrywane w Frapsem i nie, nie wyszło to fajnie, przynajmniej. Nie było to jakieś tam super, nie wiadomo jaka jakość, a jeszcze nie mam oryginalnej wersji Action, ponieważ mam wersję próbną póki co, więc no trochę kiepsko i dlatego jest też wielki tutaj napis u góry Action. Ale już niedługo, czy tu jest jakaś jaskinia? Chyba bodajże tak. O, dobra. Tu jest jakaś jaskinia. Yy, I co dalej? O, patrzcie, jaki kwarc. Jest. O, z jedzeniem nie jest źle. O, widzicie, jeszcze tu nie pojawiły się te wioski, wioski, wioski. Ciekawe, czy w tej wersji są jeszcze, są już mieszkańcy wiosek, czy jeszcze nie. Tak jak widzicie, staram się nie sprintować, ponieważ niby mam dużo tego jedzenia i cały czas je, je zdobywam, jak widzicie. Może nawet niedługo sobie zrobię jakąś zbroję z tych krówek. Tam w wiosce mamy też kolejne jedzenie z tym, że z tym chlebkiem tam, o ile zależy ile tego będzie, patrzcie, jakie tam są fajne góry. Yy, tam kolejne krówki. No, są już wieśniacy, ale chyba jeszcze nie można z nimi handlować w tej wersji. No ale jakieś tam schronienie mamy już przed jakimś tam zombie. Można z wami handlować już? Już nie, jeszcze nie można. Nie wiem, czy w wioskach spełniują się jakieś łóżka, czy nie. Ale mam nadzieję, że będzie kowal, ponieważ od kowala rzeczy by mi się przydały. O Boże, jakie oni tutaj mają. No to już jeszcze jest ten Minecraft, w którym wioski nie generują się. O, jest kowal. W którym się nie generują tak świetnie te wioski, ale no... Aha. Już sobie tak pomyślałem, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale mógł, mógł, mógłbym zrobić na przykład coś takiego, yy, że zamieszkajmy u kowala może. Że, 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 że się zawiesiłem. Yy, co dwa odcinki będę aktualizował Minecrafta. Tak to sobie myślę. Yy, żeby aż do Minecrafta jeden sześć dwa. Jeżeli to pójdzie za szybko, okej, zwolnimy troszkę tempo, ale tak to myślę, że był fajny pomysł, tak iść przez tego Minecrafta. No wiadomo, ten hardcore nie będzie jakoś się pojawiał zbyt często, ja nie mam węgla niestety, yy, ale to chyba jest.
O Boże, ile krówek, ale spoko, będziemy mieli chlebek. Spoczko jest. Yy, więc nie ma takiego problemu z jedzonkiem. Jak to przeważnie na hardkorach bywa, że jest niesamowicie wielki problem. Nie będę im tego siał, ponieważ przydadzą mi się nasionka w mojej dalszej podróży, więc, więc, więc nie, nie oddaję. dwanaście zboża, spoko, studnia, spoko, krówki, spoko. No i jak na razie zaczynamy dość fajnie. Fajnie mi się przyjemnie to kręci. Mam nadzieję, że e, będzie jakaś... Oj, fajnie, fajnie to zrenderuje i będzie wszystko w porządku. Idźmy, zabijmy te krówki, bo bardzo dużo tutaj krówek mam, a pewnie tam gdzieś osiedle nie będzie ani jednej. Więc trzeba zbierać jedzenie na zapas. Ciężkie czasy nastały. Niedługo tak coś czuję. Dobrze, idźmy do naszego kowala kochanego. Te krówki zabijemy. E, pyk, pyk, pyk. No chodź, chodź. I od razu mówię, że jak coś, to zrobię chyba backupa mapy, bo się naprawdę przyda. O, zbroję już będziemy mogli zrobić sobie na samym początku. O, tutaj widzi, widzę jakiś kanion fajny. Żeby nie spać tam. O, żelazo, spoko. Jak na takie pierwsze miejsca jest idealnie. Wręcz bym powiedział, że jest nawet świetnie. Handlarzy mamy, jest zajebiście. Przepraszam za słownictwo. Mm, dobra. Zróbmy sobie zbroję. No wiadomo, na hardkorze zawsze się przyda. A co mam z tą skórą w sumie zrobić? Oj, spoko i cyk, i cyk, i cyk. Ubierzmy się. Oj, jeszcze tak się w tej wersji Minecrafta nie da. Akurat słoneczko zachodzi, yy, więc trzeba zrobić jakieś może drzwi do naszej hacjendy. Nie wiem, czy tam dwie pary drzwi są potrzebne, czy jedna. Yy, jedna, spoko. Yy, zróbmy jeszcze sobie chlebek. Tak jak widać, bardzo fajnie zaczęliśmy. Mamy jedzonko, mamy jakieś tam prowizoryczne schronienie. Znaczy nie prowizoryczne, bo bardzo fajne. Czwarty level, o tam jeszcze te są. Więc myślę, że na dzisiejszy odcinek to by było tyle. Ja się z wami już żegnam i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.